Pomysł na ten projekt nie powstawał łatwo. Zaczęło się od tego, że Raspberry Pi ogłosiło, że wypuszcza nową płytkę ze swoim mikrokontrolerem zbudowanym Wi-Fi i pomyślałem, że zbuduję z tego jakiegoś robota. Nie miałem kompletnie pomysłu, co to może być za robot, ale wiedziałem, że na pewno coś z tego się uda. Za około sto złotych kupiłem również takie podwozie robota ze specjalnymi kołami OmniWheels. Koło takie składa się z kilku mniejszych kół przymocowanych do niego i dzięki temu robot może poruszać się w każdą stronę, nie tylko do przodu i do tyłu lub skręcać, ale również w bok. Aby ułatwić projektowanie wszystkich niezbędnych uchwytów, zrobiłem sobie zdjęcie podwozia, które zaimportowałem do programu Fusion trzysta sześćdziesiąt i po przeskalowaniu mogłem łatwo dopasować wszystko do odpowiednich otworów. Mimo to takie losowo umieszczone otwory na podwoziu nie ułatwiają zadania przy projektowaniu i pokażę Wam moje rozwiązanie tego problemu już za chwilę. W międzyczasie zacząłem już w Pythonie programować program do kontrolowania robota i wyświetlania danych, a tutaj możecie zobaczyć prosty joystick, który zrobiłem w Pygame. Tutaj widzicie cały materiał, który powstał na potrzeby tego projektu. Ostatnie nagranie z programowania powstało piątego sierpnia, a kolejne, które zobaczycie za chwilę, dwudziestego pierwszego września. To, co stało się pomiędzy tymi dwoma klipami, bardzo mocno wpłynęło na ten projekt. W sierpniu brałem udział w letniej szkole dotyczącej projektowania CubeSatów, czyli bardzo małych satelit. Szkoła ta była organizowana przez Europejską Agencję Kosmiczną. W Belgii spędziłem ponad miesiąc z grupą fantastycznych studentów z Europy, ale i nie tylko. Mogliśmy dowiedzieć się niesamowicie dużo na temat samych satelit, rakiet i kosmosu od ekspertów z Europejskiej Agencji Kosmicznej. Zaliczyliśmy mnóstwo super ciekawych wycieczek do firm oraz nie tylko i po prostu dobrze się bawiliśmy. Kiedy wróciłem właśnie z tego obozu do domu, zobaczyłem, jak bardzo zwyczajny jest mój pomysł na ten projekt, na tego robota i postanowiłem, że trzeba go trochę skomplikować i sprawić, aby był ciekawszy. I tak właśnie narodził się pomysł zbudowania łazika marsjańskiego, ponieważ dlaczego by nie? Ciężko wyobrazić sobie łazik marsjański bez ramienia robotycznego, a więc od tego zacząłem i tutaj możecie zobaczyć, jak projektuję je w programie Fusion trzysta sześćdziesiąt. Może się na filmie wydawać, że to bardzo proste i że cały proces przebiegał bez żadnych problemów, jednak tak nie było i właściwie musiałem to ramię zaprojektować mniej więcej trzy razy, aby ostatecznie wszystko złożyło się dobrze i dobrze działało. Podwozie do tego robota postanowiłem wykonać zgodnie z koncepcją Open Robotic Platform, którą stworzyłem jakiś czas temu i powstała również strona dla tego projektu, na której można znaleźć więcej informacji. Podwozie to, a właściwie płytka, została wyfrezowana na mojej frezarce IndyMill ze sklejki sześciomilimetrowej.
Po frezowaniu wyszlifowałem płytkę szlifierką oscylacyjną, żeby była trochę ładniejsza, a następnie pomalowałem białą farbą w sprayu. Kiedy moja płytka do podwozia była gotowa, wydrukowałem kilka uchwytów na silniki i wziąłem to, co było fajne w tym starym podwoziu, czyli silniki koła, i przyczepiłem do mojej płytki O R P, czyli płytki Open Robotic Platform. Dzięki temu projektowanie uchwytów albo używanie uchwytów, które już masz, jest naprawdę proste. Mimo że nie było to od początku planowane, postanowiłem zaprojektować dla tego projektu płytkę P C B, a następnie wyprodukować ją samemu na frezarce trzydzieści osiemnaście, którą delikatnie zmodyfikowałem, żeby do tego się lepiej nadawała. Udało mi się zrobić już kilka takich płytek za pomocą tej frezarki i każda płytka to nowe doświadczenie. Im więcej go mam, tym łatwiej i lepiej to wychodzi. Ta płytka wyszła za pierwszym razem, właściwie bez żadnych problemów i efekt był całkiem fajny jak na tego typu technologię. Postanowiłem zrobić drugie podejście do wykonania własnej legendy na płytce P C B. Za poprzednim razem nie wyszło to idealnie i niestety tym razem też nie, ale jest to z pewnością lepsze niż nic i fajna zabawa, może kiedyś uda się ten proces udoskonalić. Jeśli chodzi o samo lutowanie, to ponieważ nie ma tutaj solder maski, nie jest to aż takie proste, łatwo popełnić ciężki do znalezienia błąd, który może całą płytkę zepsuć i warto to dobrze przetestować z zasilaczem laboratoryjnym, który ma ograniczenie prądu oraz zmierzyć napięcia przed podłączeniem na przykład Raspberry Pi. Na szczęście podczas testów okazało się, że wszystko jest ok i po ustawieniu sygnału P W M niezbędnego do sterowania serwem zobaczyłem idealny sygnał kwadratowy na oscyloskopie. Podwozie, a dokładniej wydrukowane ramiona były dosyć elastyczne, a więc przeprojektowałem je, dodałem pewien wspornik oraz zamontowałem silniki pod innym kątem i zaprojektowałem specjalne nakładki. Kiedy mój program do sterowania robotem, konkretniej ramieniem, był już gotowy, zacząłem to testować i okazało się, że niestety to ramię jest trochę zbyt duże, połączenia są zbyt długie i te małe serwomechanizmy nie dają sobie z tym rady, więc przyszedł czas, żeby po raz kolejny już przeprojektować ramię. Ramię po przeprojektowaniu było dużo mniejsze, a więc i zasięg był gorszy. Niestety ze względu na użyte tutaj silniki ta zmiana była konieczna, żeby to w jakikolwiek sposób, sensowny sposób działało.
Jeśli zastanawiacie się, jak zaprojektować takie ramię samemu, które fajnie działa, no cóż, musicie przed tym ramieniem zaprojektować takie, które prawie że działa, a jeszcze przed tym zaprojektować takie, które nie działa w ogóle i wtedy po trzech próbach być może jedno będzie działać. Aby zdalnie sterować robotem i widzieć, co się dzieje, postanowiłem użyć systemu F P V lub F P V. Jest to bardzo mała kamera używana w dronach wyścigowych, do tego mamy ekran lub czasami okulary i na częstotliwości pięć osiem gigaherca jest przesyłany obraz. Cały system działa bardzo fajnie, jest łatwy do zaimplementowania. Tutaj przykręcam taki chwilowy uchwyt na kamerę, który potem zostanie zastąpiony czymś dużo lepszym. I pojawił się też mały problem, nie miałem żadnego wyjścia, do którego podłączę kamerę, zapomniałem o tym na płytce P C B. Na szczęście dodałem dodatkowo MOSFET, bo być może się przyda, żeby kontrolować jakieś L E D y i okazało się, że przydał się już od razu. Dzięki temu mogę zdalnie włączyć i wyłączyć kamerę, aby zaoszczędzić energię. Zazwyczaj, kiedy montuję coś na płytce stykowej, nie mam do tego żadnego schematu, połączenia robię w locie, a potem, kiedy przychodzi do programowania, jest problem, co gdzie było podłączone, a więc posiadanie dobrej dokumentacji, a nawet tylko zwykłego schematu bardzo ułatwia programowanie. Już tutaj wszystko dobrze działało, ale przez te wszystkie kable dobrze to nie wygląda, więc postanowiłem dodać górną płytkę, która wszystko przykryje. Niestety okazało się, że wilgoć wykończyła jeden ze sterowników silnika w mojej frezarce, więc musiałem tą płytkę wykonać ręcznie. Kiedy już kończyłem robić tą płytkę, zdałem sobie, że sześć milimetrów grubości jest tutaj kompletnie niepotrzebne, ważne, aby ta dolna była sztywniejsza, ta górna nie jest już taka ważna, a ponieważ może być cieńsza, to mogę ją bez problemu wyciąć na moim laserze ze sklejki trzy milimetrowej i tak też zrobiłem. W około dwie minuty płytka była gotowa ze wszystkimi potrzebnymi otworami i nie musiałem się z tym bawić, chociaż płytka, którą zrobiłem ręcznie, wyszła wyjątkowo precyzyjnie i bez problemu nadałaby się w tym projekcie, no niestety nie miałaby wszystkich niezbędnych otworów. A tutaj wymieniam uchwyt kamery na coś dużo lepszego, coś co przypomina bardziej łazik marsjański, a zarazem zapewnia lepszą widoczność. I na koniec boki przykryłem folią z koca ratunkowego. Po tym wszystkim łazik był wreszcie gotowy, żeby go przetestować w mojej kuchni, e, to znaczy na Marsie.
Ktoś może powiedzieć, że taki projekt to tylko zabawka i niewiele wspólnego ma z prawdziwym łazikiem marsjańskim. Jest to oczywiście prawda, jednak myślę, że jest to świetna zabawka edukacyjna. Pomyślcie tylko, że dziecko w podstawówce dostaje takiego łazika i na zajęciach z programowania może się nauczyć, jak go programować. Myślę, że kiedy dostanie zwykłe podwozie robota, też będzie się świetnie bawić, ale jednak to ramię robota i kamera to naprawdę coś więcej. Jeśli zajmujesz się właśnie czymś takim, uczysz dzieci programowania i chciałbyś wykorzystać tego typu narzędzie, bez problemu możesz to zrobić kompletnie za darmo. Wszystkie pliki niezbędne do otworzenia tego projektu, wszystkie pliki do wydrukowania na drukarce wraz z kodem są dostępne na moim GitHubie za darmo, a link znajdziesz w opisie. Dzięki bardzo za obejrzenie. Cześć!